Wow, nie myślałam, że będę nagrywać jeszcze cokolwiek <laughs> przed swoimi wakacjami, ale nic dziwnego, jesteśmy w korytarzu zaćmień 21, czyli za 2 dni mamy częściowe zaćmienie słońca w Pannie, 29 stopni. Bam! Uciekamy od czegoś. Oddalamy się, rezygnujemy po to, żeby się uzdrowić. I Panna, znak Panny, to między innymi kwestia zdrowia. Do tego, jak podchodzimy, do tego zdrowia, holistyczne podejście. Nie tylko boli mnie głowa, biegnę po tabletkę z krzyżykiem, ale dlaczego boli mnie ta głowa? Dlaczego mam zawał? Dlaczego udar? Dlaczego nowotwór? Dlaczego problemy takie bądź inne zdrowotne? No właśnie. I co mi się pokazuje? Filmik, który już był na YouTube 11 dni temu. Ja go nie widziałam, a dzisiaj nagle do mnie przychodzi. Przypadek? Nie ma czegoś takiego jak przypadek. To jest coincidence. A więc coś, co się pokazuje, bo jest przyczyna. Ja nie mogłam uwierzyć, że to widzę, ponieważ ja już parę lat temu na Rumble nagrałam o tym filmik. Wtedy, kiedy nie można było na YouTube nawet tego pokazać, bo przecież najpierw mi zagrożono, później YouTube zamknął mój kanał na tydzień czasu i zagroził, że następnym razem na 2 tygodnie, a jeszcze następnym w ogóle zlikwidują kanał. Zamordyzm, jednym słowem. I teraz tak po kolei, co widzicie, bo ja wam rzucę linki, które ja nagrałam na ten temat. I tak jak rzucę te linki, najpierw jest pierwszy z Rumble do obejrzenia, a potem drugi. Widzicie, światło Przeznaczenie, opatrzność boska, wszechświat i ta energia zaćmień, która ma pokazać te burze słoneczne, the solar flares, to wszystko jest po to, żebyśmy się przebudzali, żebyśmy znali prawdę i nie wierzyli ściemie. I tak po kolei. To, co widzicie, to pani Anderson. I uwaga, uwaga, nie z Węgier to jest nadawane, nie z Polski, nie ze Stanów Zjednoczonych, ale Parlament Unii Europejskiej, Bruksela. I macie Naomi Wolf, to widzicie tutaj, to ta doktor, która siedzi obok. Von der Leyen lied about Pfizer safety. European Union Parliament in shock. Czyli von der Leyenowa kłamała, jeśli chodzi o bezpieczeństwo Pfizera i Unia Europejska, Parlament Unii Europejskiej jest w szoku. Pani Anderson pokazuje książkę, która wyszła, The Pfizer Papers by Naomi Wolf, czyli dokumenty Pfizera. I teraz, pani, kim jest pani Naomi Wolf? No ja pokazuję i mówię po polsku w tym filmiku na Rumble, więc to jest najlepsze. Ale co tutaj uważam za istotne? Była demokratką i jest demokratką. To nie jest prawica, to nie jest republikanka. To jest ważne. Dlaczego to jest ważne? Bo i w Stanach za rządów Bidena, dr Fauci, i w Polsce to dziennikarze, to politycy, którzy bili pianę na sztywno, co było kłamstwem. Więc ona mówi, ja pracowałam wręcz dla demokratycznych prezydentów w Stanach Zjednoczonych. Wydała książkę na temat Pfizera i szczepionki mRNA. Jak już widzicie, spotkanie z Brukseli, Unii Europejskiej. W sercu Kogoś, kto nie był demokratycznie w ogóle wybrany, czyli szefowej pani Ursuli von der Leyen, co? Ona tutaj, dr Naomi Wolf mówi, prawda, wolność słowa to najważniejsze wartości demokratyczne. W USA mamy wolność słowa zapisaną w Konstytucji. Pierwsza poprawka do Konstytucji. Ale za czasów prezydenta Bidena zamknięto obywatelom usta. Zwalniani byli, jeżeli nie chcieli się zaszczepiać, policjanci, żołnierze, piloci, strażacy i wszyscy ci, którzy byli na urzędach rządu Bidena. Sędziowie też, którzy nie chcieli się zaszczepić, no to albo się szczepisz, albo dziękuję, do widzenia. I odchodzili czasami dni przed przejściem na emeryturę. Oczywiście wiemy, że prezydent Trump w swoim pierwszym przemówieniu inauguracyjnym w styczniu już powiedział, że oni mogą do pracy wrócić. Ale my mówimy o tym poprzednim demokratycznym, czyli komunistycznym, zamordystycznym rządzie. Ludzie nie mogli wyjeżdżać za granicę, jeżeli się nie zaszczepili. No i Facebook i Twitter mieli polecenie, żeby blokować prawdę, ale Elon Musk wydał panią Ursulę von der Leyen i powiedział, że on absolutnie tego nie zrobi. Pani doktor Wolf zebrała 3,5 tysiąca lekarzy i naukowców na całym świecie i pracowali ci ludzie przez 2,5 roku za darmo, żeby dojść do prawdy, <clears throat> co było w dokumentach i o jakie dokumenty chodzi. The Pfizer Papers. Pfizer kłamał i rządzący kłamali. Pfizer doskonale wiedział, o co chodzi.
FDA, czyli Food i aż nagle się zastanawiam. Food and Drug Administration miało trzymać tajemnicę i było za tym, żeby trzymać to wszystko, co dotyczy Pfizera, jako tajemnicę przez 75 lat. Ale sąd się nie zgodził. Sędzia był rozsądny i powiedział, nie ma tak, że tylko 500 stron przez miesiąc, bo by to zajęło właśnie 75 lat, zanim by wszystkiego się dowiedzieć. To już nas, niektórych w ogóle nie będzie na tym świecie, jeśli nie większości. I o to właśnie chodziło. Sędzia wtedy zasądził 55 tysięcy stron na miesiąc. No i oczywiście ciągle trzeba było tych 3,5 tysiąca lekarzy i naukowców na całym świecie, którzy by doszli do tego, rozumiejąc, co tam w ogóle jest napisane, co wymazane, co jest grane. W tej książce, którą tutaj pani Anderson pokazuje, są raporty, są konkrety, są odniesienia, gdzie można przyjrzeć się konkretom, prawdzie. Ale wynika, że już w listopadzie 2020 roku Pfizer wiedział, że ich szczepionka nie zatrzymuje możliwości zachorowania na COVID. Nie chroni przed zachorowaniem. No to jak tak, to po co? Po co to wszystko? Po co te zwolnienia? Po co przymusowe noszenie maseczki? Po co zatrzymywanie ludzi w domu? Po co niewypuszczanie ich do pracy czy dzieci do szkoły? Zachowywanie odległości. A później zrujnowane życia, zdrowie, biznesy, pracę, kariery, miejsca pracy stracone. I to jest nie do odrodzenia. Życie wygląda zupełnie inaczej dzisiaj w Stanach, od razu wam powiem. Pfizer o tym wszystkim dokładnie wiedział. I bił pianę, że wszystko jest okej.
W tym prezydent Biden i dr Fauci. A co do doktora Fauci, to jest ciekawe, że za niego też się biorą. Z tym, że on miał immunitet, on miał ułaskawienie, raczej tu trzeba powiedzieć, ułaskawienie od prezydenta Bidena. No ale ponieważ uznano prezydenta Bidena za automatyczny długopis, czyli on niczego nie podpisywał, <laughs> no niczego jak niczego, ale tego mógł nie podpisać, ponieważ już on nie bardzo wiedział, o co chodzi, przewracał się i tak dalej, więc dlaczego miałby podpisać ułaskawienie doktora Fauci? Tak naprawdę to ja nie wiem, czy on został jeszcze coś w tym momencie oskarżony oficjalnie. Tu już jest ułaskawienie przed odejściem od władzy, końcem jego prezydentury. Pamiętam też te e-mails. Była kwestia, żeby pokazała pani Ursula von der Leyen, jak tam i o czym pisała CEO Pfizera, Albertem Bourla. Ciekawa jestem, co zostało pokazane publicznie. No ale między innymi tutaj jest mowa o tym, że kobiety nie zajdą w ciążę, bo tak ta szczepionka mRNA wpływała na kobiety na przykład. Że niemowlęta karmione mlekiem matki były zatruwane i kobiety nawet o tym nie wiedziały, dlaczego dzieci chorują, dlaczego dzieci źle się czują, także zgony dzieci. Więc teraz jak ja słyszę narzekanie, że dzieci się nie rodzą, że mniej tych narodzin, no to wygląda na to, że jest przyczyna. Te szczepienia. Corporate greed, chciwość korporacji, aby zarobić, aby mieć kasę. A czy to wpływa dobrze czy źle na zdrowie? No więc czy wy słyszycie, jak to brzmi? Dr Wolf nazywa to największą zbrodnią przeciwko ludzkości. I ja o tym mówię w tym filmiku, który nagrałam, bo wtedy ładnie to przetłumaczyłam, więc na język polski. Więc rzucam link pod spodem. Okazuje się, że BioNTech to firma niemiecko-chińska, o czym ja nie wiedziałam, dopiero dzisiaj się dowiedziałam. Ja zawsze mówiłam, że to jest niemiecko-amerykańska. Okazuje się, że jest niemiecko-chińska.
A więc Pfizer kłamał, rządzący się do tego też pięknie przyłączyli, z tego wynika. I no cóż, reszta polecam moje linki. Tutaj jest jeszcze, powiem, doktor John Campbell, który ma ponad 3 250 000 zasubskrybowanych. On od samego początku mówił o efektach ubocznych. Co jest nie tak. Tutaj z tyłu macie, tylko za dobrze nie widać, stado owiec. Odwróć się i zobacz. Ta reszta stada nie widzi, tylko ta jedna z czarną głową, jak czarna owca, ona jedna widzi i chce dostrzec prawdę. I tu przed jakimś czasem dr John Campbell, bo on tak właśnie robi, jest cała tutaj nawet cały link o tym, że w Japonii są masowe śmierci ludzkości japońskiej. 18 milionów zaszczepionych ludzi. Co tutaj się dzieje? Ja przyznam, że na to nie wchodziłam, bo też odkryłam to dosłownie dzisiaj przed chwilą. Więc aż jestem ciekawa. Ja nikogo nie widziałam z Polski siedzącego tam, ale to było właśnie w Parlamencie Unii Europejskiej. Ludzie zadawali pytania, dlatego ten link wam rzucę, to jest godzina, a godzinę trwa 14 chyba, tak, tu widać, godzina 14 minut 37 sekund. Więc to trzeba mieć czas, żeby usiąść i to wszystko obejrzeć. Oczywiście jest w języku angielskim, ale kto zna angielski, to na pewno warto. Ja już nie mam na to czasu, więc kiedy będę miała w październiku, to usiądę i to obejrzę, bo na pewno jest to warte. Tutaj mam bardzo marnie zrobione zdjęcie, ale pani Ursula von der Leyen i tutaj co widzicie, ty, <laughs> to jest guilty, winna, o tym się mówi. Także, że COVID był sposobem, żeby trzymać ludzi wewnątrz. Więc na pewno książka warta przejrzenia, szczególnie dla tych, którzy nazywali O, takie osoby jak ja się też do tego zaliczałam. No co, płaskoziemcy nie rozumieją, nie umieją myśleć naukowo. Teorie spiskowe. No a teraz co? A teraz kto jest płaskoziemcem? I kto rzeczywiście przygląda się faktom i zadaje pytania? Kto odważy się być czarną owcą, żeby spojrzeć na rzeczy inaczej? No i na dzisiaj wystarczy. Korytarz zaćmień, kochani. Buziaczki, uściski i pa.
Europe package of 500 million euros to attract and retain the best scientists and researchers. And Europe must also take the lead on global health. We are on the brink, if not even at the start, of another global health crisis. And as a medical doctor by training, I'm appalled by the disinformation that threatens global progress on everything from measles to polio. And this is why today I can announce that the European Union will head a new Global Health Resilience Initiative, because the world is looking to Europe and Europe is ready to lead.